Witam Was serdecznie na porannym przeglądzie scenariuszy. Dzisiejszy dzień może być ciekawy, no zobaczymy, czy dostaną jakieś tutaj impulsy się pojawią. Rynki są w dosyć interesujących miejscach i też w takich sytuacjach, w których należałoby oczekiwać tego jakiegoś tam większego ruchu. Na początek euro-dolar, może wykres dzienny, żeby zobaczyć, gdzie jesteśmy. Dotarliśmy do 50%, tutaj te mierzenie to jest tej fali spadkowej, więc tak jakby od góry, czyli do wsparcia w tym momencie. Dosyć ładnie się tam cena zachowała, no i dodatkowo jest to cały czas tam ta taka malutka strefa popytu. Moje wsparcie jest trochę niżej de facto, no ale no nie dotarli tam w zeszłym tygodniu. W związku z tym na razie patrzę, co będą robić. Niemniej jednak dla mnie taką kluczowym takim miejscem aktualnie jest poziom około 1,35, 13, 14, czyli te takie dołki, które tutaj były testowane. Dlatego, że jeżeli on zostanie zachowany, ten poziom, no znowu mamy potencjalną głowę z ramionami. Tutaj byłoby lewe ramię, <clears throat> tutaj byłoby prawe ramię, no i tutaj głowa. Więc jeżeli byłoby stąd wyjście do góry, no to wtedy ewentualnie byłaby to formacja odwrócenia trendu w postaci właśnie odwróconej głowy z ramionami i wyjście wyżej z celem na początek 1,3570, później nieco wyżej jest taka gruba kreska 1,3582. To są takie cele aktualnie dla wzrostów na euro-dolarze. Ważny jest ten poziom 1,3570, dlatego że tu się pokrywa to z 38,2 tych całych spadków, które mamy do czynienia ostatnimi razy, tak? Czyli od poziomu 1,37 do teraz, jak się zmierzy ten ruch, to tutaj właśnie wypada 38,2 <clears throat> tego ruchu. No i to jest dla mnie poziom bardzo ważny. Zresztą jak zwrócicie uwagę na euro-dolarze, to ta korekta, tak, ten poziom zamknął się właśnie na 38,2 tych spadków stąd. Tak więc jest to miejsce ważne i ten poziom jest respektowany bardzo ładnie, zwłaszcza jeżeli się pokrywa z jakąś jeszcze analizą klasyczną. No i tak w tym przypadku było. No i tutaj jest podobnie, bo tu jest strefa popytu podaży, ciut wyżej jest poprzednie minimum, więc to miejsce jest idealne do tego, żeby sprzedawać. No i to warto, nawet jeżeli cena będzie rosła, to tutaj tak reakcja będzie. Więc tutaj tego należy się spodziewać. Tutaj można jeszcze wyznaczyć sobie taką linię trendu, no i ona też się tutaj przecina w pewnym momencie z tymi czerwonymi kreskami, więc te miejsce, te punkty 1,3570, 1,3580 warto mieć jako ważne miejsca. Jeżeli byśmy jednak szli w dół, przebili, no ta kreska, może ta linia trendu nie jest tutaj jakoś wyrafinowana za bardzo, ale jest, natomiast ważniejsze jest właśnie przebicie tego 1,3514, no to wtedy znowu będzie atak na 1,3500. Co dalej jest mi naprawdę bardzo ciężko powiedzieć na ten moment, dlatego że wsparcie jest tak naprawdę znowu bardzo blisko, tak? 1,3470, tu jest 9, 75, to jest znowu bardzo ważne miejsce, no i ten rynek znowu może szarpnąć w dół i wybić do góry. Więc na ten moment dla mnie każdy poziom, czyli 1,3500, 1,3490, czyli to minimum, 1,3478, 79, to są miejsca, gdzie potencjalnie może się rynek odwrócić. No tak, i właśnie o tym poziomie mówię tutaj, tak? 1,3479, a tam jest to troszeczkę niżej, jeszcze 75, w zależności w sumie od brokera. Więc generalnie tak. No i tak to zobaczymy, tak? Na ten moment euro-dolar jest ciężki do prognozowania i też nie o to chodzi, ale miejsca są wyznaczone tutaj dobre, czyli u góry 1,3570, 1,3580, a na dole 1,3500 i 1,3475, takie newralgiczne punkty i tam należałoby ewentualnie oczekiwać jakiegoś odbicia po raz kolejny. Tutaj jeszcze dla realizacji tego scenariusza prowzrostowego cena musiałaby pokonać 1,3540. Tak więc tak wygląda euro-dolar, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Większego ruchu raczej bym się nie spodziewał, chyba żebyśmy poszli w dół. Jeżeli by przebijemy 1,3475, to wtedy ten rynek może się rozpędzić, bo tutaj cele później są dopiero w okolicach 1,3412 oraz 1,3362 w połączeniu z tą niebieską strefą wsparcia. Jest to możliwy scenariusz ze względu na to, że jeżeli to była korekta do 38,2, to jest bardzo płytka korekta, więc teraz ten rynek pokazuje tak jakby siłę podaży. No ale to zobaczymy. Na ten moment punkty znacie z mniejszego interwału i ich się należy trzymać. Funt natomiast <clears throat> ostatnio bardzo ładnie chodzi. Mamy sytuację, w której teraz znajdujemy się w takim malutkim trójkącie. No i należałoby tutaj oczekiwać w końcu wyjścia w którąś ze stronę. Na razie moim zdaniem jest duża szansa na to, że powrócą jeszcze wzrosty, w sensie, że będzie atak po raz kolejny na jakieś wyższe poziomy cenowe, dlatego że korekta, o której mówiłem już od dłuższego czasu, się zrealizowała. Zobaczcie, że dotarliśmy idealnie do poprzednich szczytów i do tej czerwonej kreski, czyli 1,7 17037. Tak więc minimalny zakres się zrealizował. No i teraz pytanie, czy będzie na tyle siły, żeby wyjść wyżej. Warto natomiast te wszystkie poziomy, które tutaj są poziome, czyli 1,7059, 1,7048, traktować jako po prostu miejsca wsparć. Teraz newralgiczne będzie właśnie tutaj. Po jego pokonaniu można oczekiwać dotarcia znowu do 1,7037, a później tutaj mamy taką strefę popytu. Oj, mi się przejechał. Taką strefę popytu na 1,7012 i później 1,7. Wszystkie miejsca powinny dawać odreagowanie, dlatego że nie jest to odwrócenie z, tak jak tutaj, było na samej górze, tak? Mieliśmy fałszywe wbicie i później jazdę w dół, wtedy te opory są pokonywane bardzo szybko, natomiast jeżeli mamy takie miejsce, że już ten rynek zaczyna iść po prostu w trendzie spadkowym, no to wtedy takie poziomy są odbijane. De facto takim bardzo ważnym miejscem dla trendu wzrostowego jest dopiero 1, oj, przejechało chwilkę. Na ten moment jest to 1,69 7, 1,6960 tak naprawdę. To jest miejsce ważne z punktu widzenia trendu wzrostowego i tam dopiero można by oczekiwać, jeżeli rynek by spadał, dopiero tam by należało oczekiwać znowu powrotu do trendu wzrostowego. Jeżeli stąd wybijemy do góry, przebijemy 1,7095, czyli tą taką strefę popytu, podaży tutaj, należałoby oczekiwać moim zdaniem dotarcia z powrotem pod 1,7140. Jest to dosyć dużo pipsów, ale funt ostatnio się nie patyczkuje i robi te ruchy bardzo dynamiczne. Tak więc jest to bardzo, bardzo możliwe, że po przebiciu tego poziomu jest ten ruch. Czyli punkty graniczne na dziś, które nam powinny dać później mocniejsze ruchy, to jest 1,7097 i 1,7059. To są punkty graniczne. Jednocześnie dotarcie do któregoś z nich będzie dawało okazję na krótkoterminową transakcję, na odreagowanie po przebiciu, na kontynuację ruchu w dalszym kierunku. Tutaj jeszcze warto zwrócić u góry uwagę na poziom 1,71, kurczę, jakiś syf mi się dostał. 1,7111, bo tam też mamy dosyć dużo ważnych, tutaj to jest już miejsce po prostu oporu i tam też ewentualnie względnie można by oczekiwać jakiejś reakcji, ale dla mnie ważniejszy jest ten poziom 1,7097. Tak więc na to zwracajcie uwagę. Ok, jeżeli chodzi o dolar do jena, no tutaj o, teraz się coś wydarzyło. Jesteśmy w strefie podaży wynikającej z tego tutaj, chwilowej konsolidacji, która na niższym interwale jest widoczna. Ale co ważne, wychodzimy górą z tej niebieskiej strefy, szerokiej strefy popytu podaży, tak?
Jest to bardzo szerokie miejsce, wielokrotnie testowane, więc jeżeli wychodzimy z niego z góry, górą, należałoby oczekiwać jakichś większych ruchów. No myślę, że ten cel tutaj na 101,71 nie jest jakiś super wyrafinowany i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po przebiciu tej czerwonej właśnie strefy teraz tam dojdziemy. Później może być jakaś korekta z powrotem w okolice tutaj tego miejsca, czyli to jest 101,64, no i później dalszy ruch na północ. Takim najważniejszym miejscem na ten moment, myślę, że by on ograniczał dzisiejsze ruchy na dolar do jenie, to będzie 101,95, 102. To jest miejsce, w którym ja już, jeżeli by ruch był nawet znaczny, to tam będę zamykał swoje pozycje, no bo też dolar do jena nie robi nie wiadomo jakich ruchów. No ale na ten moment jesteśmy w strefie podaży, więc też ewentualnie krótkoterminowa transakcja sprzedaży. Choć na razie ten rynek dosyć agresywnie próbuje ją przebić. Jeżeli chodzi o zachowanie właśnie takiego ładnego, krótkoterminowego trendu wzrostowego, no to teraz ważne jest miejsce w okolicach <clears throat> ceny 101,42. No bo tutaj mamy takie fajne krótkoterminowe dno, więc tutaj nawet cena, jeżeli by spadła, to żeby ten trend był zachowany, tutaj cena się powinna znowu odbić i iść już wyżej. Więc nawet jeżeli tutaj będzie reakcja, podaż, a tutaj znowu będzie odbicie, to należy już później oczekiwać przebicia tej czerwonej strefy i wyjścia wyżej. Natomiast najważniejszym punktem docelowym na spadki dzisiaj, biorąc pod uwagę charakterystykę tego rynku, 101,26, względnie 101,20. Nie powinny te poziomy zostać przebite. 137,32, ale to na eurojenie, Gotar. 137,32, tutaj Gotar podpowiada, że jest to tygodniowy pivot. Zaznaczymy sobie go, żeby nie było. To jest mniej więcej tu, czyli za chwilkę, nawet tam się cena już dzisiaj zdążyła odbić. Natomiast ja bym chciał zwrócić Wam na eurojenie na inną rzecz uwagę. Jesteśmy nisko, czy byliśmy nisko, już teraz nie jesteśmy, ale byliśmy na dziennym nisko, jeżeli chodzi o RSI w strefie popytu. Tutaj jest bardzo ważne miejsce, było ono wskazane przeze mnie już wielokrotnie. No i też tam cena się na ten moment zatrzymała, próbuje wyjść z tej strefy do góry i dla mnie są cele dwa na ten moment. Po przebiciu oczywiście tego poziomu 137, u mnie akurat on był troszeczkę niżej, czyli 30. Jeżeli go przebijemy, no to wtedy celem jest 137,57, a później 137,80. To są dla mnie cele na dzień dzisiejszy. Też nie jest to strasznie dużo, ale euro-jen ostatnio też jakoś nie robi nie wiadomo ile w ciągu dnia.
No i na ten moment tak się spodziewam. Kolejny poziom względnie to jest jeszcze taka strefa 138,10. Tak więc tak wygląda euro-jen. Ja się spodziewam ruchu do góry, aczkolwiek musi być najpierw pokonany 137,30. Jeżeli by tutaj rynek się zaczął obsuwać, tutaj mamy ładną linię trendu i ją trzeba sobie zaznaczyć. Jeżeli zostanie wybita w dół, należałoby oczekiwać dotarcia z powrotem w okolice minimów. Mamy wsparcie oczywiście tutaj wynikające z Fibonacciego, któregoś z mierzeń, które jest dla mnie istotne, już nawet nie wiem, które to jest. To jest cały ten ruch do góry i cały ten ruch w dół. Któreś z tych dwóch mierzeń. Natomiast generalnie widać, że ta cena tutaj się ładnie zachowywała, więc można to miejsce tutaj zaznaczyć. Natomiast jeżeli przebijemy tą linię, to ja się będę spodziewał już dotarcia z powrotem na samo dno, czyli 136,70, dlatego że mamy dosyć silny trend spadkowy, więc jeżeli tutaj rynek się będzie odwracał, pokona nam linię trendu, to będzie to znowu tak jakby potwierdzenie siły, no i będzie ruch dalej, więc to będzie dla mnie pierwszy target. Natomiast kolejny już będzie wynikał z wyższego interwału, czyli 136,33, czyli 100 pipsów od tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz. W które miejsce rynek pójdzie, ciężko powiedzieć. Zawsze rano jesteśmy w takich miejscach, w których jak wybiją, to pójdziemy wszystko. Ok, tak więc tutaj no na ten moment ja się spodziewam ruchu jeszcze do góry. Australijski dolar do dolara amerykańskiego. Jesteśmy na linii trendu, w ważnym miejscu. Ten tydzień jest też ważny dla australijskiego dolara, podobnie jak dla nowozelandzkiego. Więc tutaj na ten moment jesteśmy w ważnym miejscu i potencjalnym miejscu sprzedaży. Też zwróćcie uwagę, jak ładnie rynek tutaj się zachował na podwójnym dnie. Ja sądziłem, że zostanie pokonane, no ale też sygnały do kupna były bardzo ładne, ponieważ tutaj mamy też formację odwrócenia trendu. Ponownie po raz kolejny zobaczcie, że ten dołek jest lepiej usytuowany na wsparciu. To znaczy tutaj była lekko cena przebita, tutaj też lekko cena przebita, te wsparcie, natomiast tutaj cena dotarła już do wsparcia. To jest to samo co tutaj, tak? Mamy wybite, dojście drugi raz, ale już tylko zatrzymanie na wsparciu. Wybicie wsparcia, dotarcie drugi raz, już tylko do wsparcia. Takie miejsca, takie sytuacje są bardzo fajne, bo możecie sobie ustawić stop lossa bardzo cienko i jest to bezpieczny stop loss, tak? Bo nawet jeżeli byłoby fałszywe wybicie tego dna tutaj, to one nie powinno przebić nam tego dna po lewej stronie. Tak więc te sytuacje są fajne. Tutaj macie linię trendu, jesteśmy teraz na linii trendu. Jeżeli wybijemy ją do góry, zielona kreska to jest 94,06, to jest cel pierwszy. Później by należało popatrzeć na coś już szerszego i dla mnie tutaj takim newralgicznym miejscem może być 94,27. Te 50%, które tutaj jest, wydaje się być ważne, ale tak naprawdę no, dopiero tutaj coś, no nie wiem, to jest bardzo, bardzo dużo jest tutaj miejsc, natomiast żeby wybrać te najważniejsze, to właśnie należałoby się skupić na 94,27, a później na tej takiej strefie, którą tutaj sobie zaznaczyłem, czyli 94,40 połączone z 94,36, czyli ta niebieska strefa, ja ją przeciągnę dalej, bo ona dalej będzie istotna. I to są cele w dniu dzisiejszym dla Australijczyka, jak pokona linię trendu. Jak pokona linię trendu. Pamiętajcie, że zawsze ja mówię, jeżeli coś jest celem, to dla mnie jest to sytuacja taka, że jeżeli wybijamy, tak, idziemy sobie do góry i jest wybicie poziomu 94,05, to automatycznie spodziewam się dotarcia do poziomu 94,20. Jeżeli dochodzimy, odbija się, podchodzimy drugi raz i znowu jest świeca wybijająca, to wtedy kolejnym celem jest 94,40. Tak więc w ten sposób należy interpretować to, co mówię. <clears throat> Nowozelandczyk. Tutaj męczymy się ze strefą wsparcia. Bardzo fajny sygnał był w zeszłym tygodniu. RSI było nisko, stochastyczny był nisko, to jest to, co kiedyś mówiłem na webinarze. Tak, mamy bardzo silny trend wzrostowy, korekta na wyższym interwale czasowym, na wykresie tam dziennym H4. No i widać, że na H1 też tutaj się pojawiała później dywergencja, więc bardzo fajne sygnały do kupna były. No i co dalej? Na ten moment jesteśmy już trochę wyżej niż byliśmy w zeszłym tygodniu. Próbujemy się zatrzymać na górnym ograniczeniu tej strefy. To jest sytuacja potencjalnie fajna, no i na ten moment trzeba po prostu poczekać, co się stanie. Jeżeli wybijemy ten maksima, jeżeli wybijemy te maksima, wtedy można oczekiwać wyjścia z powrotem do góry, tak jakby to jest podwójne dno na silnym wsparciu, zareagowała cena, więc teraz idziemy do góry z celem w okolicach 87,32. Wcześniej oczywiście jakaś reakcja na poprzednim szczycie może się zdarzyć. No i potencjalnie, jeżeli tak by ten ruch wyglądał, że stąd idziemy do góry, to tutaj mamy znowu RGR-a, tak? Tu mamy lewe ramię, głowę, prawe ramię, trochę krzywa, ale jest mniej więcej, bo pamiętajcie, że RGR tak naprawdę to jest po prostu, znaczy dla mnie, tak, to jest pewien schemat. Mamy spadek, wyhamowany, jeszcze jedno wybicie do góry, próba wyjścia, już przełamanie naszego lokalnego szczytu, jeszcze jedno podejście do wsparcia i jeżeli zaczynamy wybijać do góry, to jest nam zmiana po prostu trendu, zmiana sekwencji szczytów i dołków na wzrostowe, stąd jest później ruch do góry. Tak więc to nie musi być idealne, fajnie jak to wygląda ładnie, ale generalnie chodzi po prostu o pewien schemat rynkowy, który tutaj się miał nakreślić. Jeżeli byśmy wyszli dołem z tego podwójnego dna, czyli przebili tą cenę, okolice ceny 86,70, wtedy podwójne dno na szerokim na tym trochę szerszym interwale, czyli 86,50. Jakoś nie chce mi się wierzyć na ten moment, żeby cena zrobiła coś przed podaniem stóp procentowych. Chyba że wzrosty pod ewentualną podwyżkę. No bo to jest jednak najważniejsza informacja z Nowej Zelandii. No i jednocześnie ważna z punktu widzenia tych osób, które przewidują dalszych podwyżek, no i chcą windować cenę jeszcze, jeszcze wyżej. Na ten moment jesteśmy w bardzo fajnym miejscu na potencjalnie sygnał do kupna, jeżeli tylko wybijemy ten maksimum. Jeżeli byśmy zeszli niżej, no to ja raczej będę dalej nastawiony na szukanie okazji do kupowania, tak? Tutaj mamy jeszcze takie miejsce potencjalnie do zawarcia transakcji. Tutaj by trzeba było tego Fibonacciego zmienić w tę stronę. W tę stronę. No i teraz jesteśmy na 38,2. Akurat tego nie mierzyłem, ale fajnie to się tutaj współkrywa. No jesteśmy w dobrym miejscu. Moim zdaniem mogą być wzrosty i to dosyć silne. Te linie tutaj można usunąć. No okej. Jeżeli byśmy pokonali tą tutaj niebieską strefę, która się zmienia w zieloną w połączeniu z czerwoną, <laughs> no to tutaj potencjalne miejsce dalej to jest 50% całości ruchu do góry, czyli tutaj, tak, to jest 86,17. Ok. Tak, jutro o 23 dopiero są te stopy procentowe, więc tak jakby nie spodziewałem się tutaj większego ruchu, ale może być jakiś sygnał techniczny. Ok, USDCAD. USDCAD tutaj się strasznie bardzo męczy, no ale de facto nie zmieniło się w poglądzie technicznym nic. Zobaczcie, że mamy, to może na wyższym interwale tutaj pokażę, tak? Mamy trend wzrostowy, dotarcie do linii trendu, konsolidacja, stworzenie bazy, wyjście z bazy do góry, no i tworzenie jakiejś tam konsolidacji, okresu korekty, ale korekty płaskiej. No a więc teraz, jeżeli to jest korekta płaska, to należy oczekiwać wyjścia wyżej, no i tego właśnie się spodziewam. Cały czas cel mam na 81, na 1,0816. To jest taki mój cel gdzieś tutaj docelowo na razie. Tam spodziewam się ruchu. Jeżeli będzie wyższy, no to wtedy znowu 38,2 całości spadków, czyli mamy 101, z 1,08 70. Dlaczego tak jestem cały czas uporczywie nastawiony na wzrosty? No dlatego, że mamy po prostu trend wzrostowy, jesteśmy na linii trendu, na poprzednim szczycie, bardzo ważne miejsce. Tutaj cena wybiła nam okresy tutaj tych konsolidacji i nie dotarła do ważnych miejsc, jeżeli chodzi o lewą stronę wykresu. W związku z tym <clears throat> ja się spodziewam generalnie w długim terminie dotarcia do góry, więc cały czas pod to szukam okazji. No i takie okazje się zdarzają każdego dnia, tak jak w zeszłym tygodniu, to zejście w dół. Tutaj też bardzo ładnie można było na poprzednim, <clears throat> przepraszam, na poprzedniej takiej małej konsolidacji równowagi popytu podaży zawierać transakcje. Tam miałem nawet oczekującą. <clears throat> Przepraszam.
Nie wiem, co jest. No i tutaj generalnie na ten moment wygląda to bardzo podobnie. Zobaczcie, że mamy zaznaczoną tą zieloną strefę szeroką. O, już była od dawna zaznaczona. I teraz walczymy od... No, jaka dokładność tego jest, tak? Walczymy od góry. Tutaj było wejście do niej, ale z powrotem wyciągnięcie wyżej, więc tutaj cały czas ta strefa jest respektowana. Teraz mieliśmy w nocy trochę wyjście do góry, konsolidację. No jeżeli przebijemy linię trendu, należałoby oczekiwać już wyjścia moim zdaniem wyżej, bo wtedy zaczną być przełamywane, bo tutaj oporów będzie dużo, takich krótkoterminowych. Tak, bo każdy szczyt to jest opór. No ale jeżeli będzie faktycznie wybicie do góry, wtedy ja już bym się spodziewał mocniejszego ruchu. Korekta jest dosyć rozbudowana i szeroka, więc czas najwyższy. No i tutaj też takim celem krótkoterminowym, na przykład na dzisiaj, jeżeli by cena dotarła dzisiaj w okolice 1,0768 i ktoś by miał pozycję z dzisiejszego dołka, no to wtedy myślę, że warto księgować zyski, chyba że ktoś lubi dłuższe ruchy, dlatego że no, Kanadyjczyk też nie robi jakichś kolosalnych ruchów. Takie zdarzenia jak w zeszłym tygodniu, to już chyba 2 tygodnie temu, 2 tygodnie temu na wybiciu na danych, no to po prostu potrzeba impulsu. <clears throat> Na ten moment góra to jest 1,0768, dół cały czas to jest 1,0728, coś takiego, około 30. Tu jest cały czas wsparcie, później 1,0710 i później jest poprzedni szczyt, czyli 1,0694. To są wsparcia. Jeżeli chodzi o złoto, no teraz rynek ruszył w dół na H4, no może na H1. Tak, lekko już tutaj próbuje spaść. Ta linia jest de facto nieistotna, żeby wam się nie myliło nic. Tą należałoby wyznaczyć. O. Ok. A więc mamy taką linię trendu i jednocześnie można stworzyć kanał cenowy. Nie jest tak dokładnie zrobiony kanał cenowy, ale ja lubię znaleźć, bo tak naprawdę powinno się wyznaczyć tylko po tym dołku, tak? Mamy szczyt, dołek, szczyt, więc po tym dołku wyznaczamy tutaj kanał, ale jednocześnie jak dla mnie linia kanału styka się z jakimiś szczytami, dołkami po lewej stronie, to znaczy, że ten kąt, który jest wyznaczony przez rynek, jest respektowany. Tak więc dla mnie to jest potwierdzenie i teraz dla mnie celem jest najpierw 1302, później 1290, później 1283. Na razie jestem nastawiony na spadki, dlatego że wybiliśmy strefę wsparcia, podeszliśmy do góry pod strefę oporu, no i teraz wybijamy dołem znowu ze strefy popytu podaży, więc kolejnym celem kolejna równowaga i później kolejne wsparcia. Czyli na początku, no, jeżeli by ruch był bardzo silny, to można oczekiwać dotarcia do 1283.
Bogusław, dzisiaj nie ma dodatkowych walorów poza tymi głównymi. Zawsze tak było i będzie, bo to jest tylko krótkie, najważniejsze instrumenty po to, żebyście mieli ogląd najważniejszych instrumentów na rynku. DAX. Jeżeli chcecie coś od złota, no tutaj zapraszam jeszcze do Sławka na stream, on wam na pewno napisze i to rozpisze lepiej jeszcze. <clears throat> Jeżeli chodzi o DAX-a, dla mnie na razie jest on w miejscu do kupowania, a nie sprzedawania, dlatego że jesteśmy na poprzednich szczytach, no troszeczkę zeszliśmy w dół, ale cały czas w okolicach tutaj wsparć. Jeszcze to by trzeba było zrobić w ten sposób. 38,2 jest tutaj teraz testowane, więc jest to miejsce do kupowania, a nie sprzedawania. Chyba że przebijemy ostatecznie 38,2, wtedy cel jest w okolicach 50%, a dokładnie rzecz ujmując 56,4, bo tutaj są poprzednie minima, więc taka dosyć szeroka strefa 9400 to jest potencjalny później target dla dalszych spadków. Jeżeli stąd się odbijemy, celem jest 9800. Myślę, że tam znowu będzie jakaś tutaj próba odreagowania, dlatego że będzie znowu jakaś linia trendu. Jeżeli będziemy się dalej mieli poruszać w trendzie spadkowym, to to będzie punkt ważny. Jeżeli chcemy wrócić do trendu wzrostowego, to zostanie pokonany potężną świecą. No i będziemy kolejne poziomy tutaj już respektowali, tak? Czyli newralgiczny dla wzrostów jest zachowanie poziomu 9600. Jeżeli on zostanie pokonany, na ten moment mamy sygnały do kupna, więc raczej nie, ale jeżeli zostanie pokonany, to później 9400. Jeżeli zachowamy i wyjdziemy do 9800, przebijemy to 9914, a później 10 000. Po drodze nie ma co się za bardzo chyba przejmować innymi poziomami. Oczywiście mówię tutaj o ważniejszych miejscach. Ok. Mniej więcej tak. Jeżeli sobie zejdziemy na niższy interwał, tutaj warto popatrzeć, jak są ułożone szczyty i dołki. No i na ten moment cały czas mamy jeszcze sekwencję coraz niższych, coraz niższych dołków i szczytów, więc dopiero kiedy tutaj się ukształtuje i przebijemy to, będzie potwierdzenie tego, że chcemy iść do góry, czyli przebicie 9680, 9690 potwierdzi nam impuls do góry i będziemy mogli oczekiwać dotarcia do tego wspomnianego 9800. Ok, i jeszcze na koniec S&P.
Tutaj rynek jest dużo wyżej niż DAX. Zabrakło troszkę do dotarcia tego newralgicznego punktu, do którego mówiłem, że fajnie jakby cena dotarła, czyli 1937. Zabrakło trochę, mamy mocne wahania, mocne tutaj ruchy. Zmienność się w końcu pojawiła, ale co z tego wyniknie, no to niestety w dłuższym terminie ciężko powiedzieć, natomiast w krótszym jesteśmy w takim okresie zawężającej się konsolidacji, tak? Widać, że te ruchy się znowu zawężają, robi się sprężynka, zagina się i w końcu musi puścić. Nie wiem, czy to jeszcze będzie dzisiaj, raczej nie. Myślę, że jeszcze tutaj pochodzimy w takim okresie właśnie równowagi. Patrzę, żeby tutaj wyznaczyć jakieś sensowne miejsce, to tu gdzie jesteśmy, czyli 1970 jest dosyć mocnym, ważnym miejscem. Jeżeli było od dołu, było tutaj respektowane jako opór, od góry jako wsparcie. Więc teraz należałoby oczekiwać znowu dotarcia na niższe poziomy, czyli 1960. No i taki okres konsolidacji na ten moment. Wybicie w którąś ze stron będzie dawało od razu ruch mocniejszy, w tym przypadku do góry na 1980, a w dół do 1946. Ok. Jeżeli chodzi o moje spojrzenie na rynek, to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam jutro. Jutro będzie Sławek. Będziecie mieli znowu inne spojrzenie. Mam nadzieję, że się uda to w końcu nagrać i gdzieś upublicznić, żeby Sławek się nie ukrywał. Tak więc dziękuję Wam serdecznie. Miłego jeszcze dnia, dużo zarobionych pipsów. No i do usłyszenia znowu na kolejnych webinarach. Trzymajcie się.